Marek zmęczony przekręcił klucz w zamku i wszedł do mieszkania, strząsając z ramion ciężki dzień pracy. W korytarzu panowała ciemność, tylko z kuchni sączyło się miękkie światło, a w powietrzu unosił się delikatny aromat herbaty z bergamotką. Pamiętał, że dziś Elżbieta miała nocną zmianę, a jej matka, Krystyna Nowak, została u nich w gościach. Cicho przeszedł do sypialni, rzucił teczkę w kąt i rozpiął koszulę, czując, jak jego ciało przyjemnie się rozluźnia po długim dniu. W mieszkaniu panowała nienaturalna cisza, ale nie zwrócił na to większej uwagi. Gdy zdjął koszulę i sięgnął do komody po czysty t-shirt, drzwi nagle się uchyliły i w progu pojawiła się teściowa. Och, ja... Krystyna zastygła, jej ręka wciąż spoczywała na kłamce. Marek natychmiast się spiął, ale nie zdążył się odwrócić, ich spojrzenia się spotkały. Zauważył, jak jej oczy przez sekundę przesunęły się po jego nagim torsie. Przepraszam, nie wiedziałam, że tu jesteś. Jej głos brzmiał zbyt spokojnie, a ruchy były zbyt powolne. Marek odwrócił się, szybko wkładając koszulkę. Nic się nie stało, pani Krystyno, tylko następnym razem proszę zapukać, dobrze? Oczywiście, uśmiechnęła się, ale nie ruszyła się z miejsca. Marek złapał jej spojrzenie w lustrze. Było dziwne, nie tylko zaciekawione, ale oceniające. Jakby nie weszła tu przypadkiem, ale celowo się zatrzymała. Chciała pani coś powiedzieć? Starał się mówić spokojnie, ale poczuł, jak coś w nim się napina. Nie, po prostu. Bardzo przypominasz swojego ojca. On też miał taką postawę, szerokie ramiona, powiedziała z lekkim uśmiechem. Zmarszczył brwi. Znała pani mojego ojca? Trochę. W młodości spotykaliśmy się. Oczywiście to było bardzo dawno temu. Przejechała dłonią po jasnych włosach i nagle cicho się zaśmiała. Zabawnym jest to, jak życie potrafi splatać ścieżki. Marek poczuł, jak jego dłonie pokrywają się potem. Było coś dziwnego w jej tonie, coś ukrytego. Tak, chyba tak, mruknął, zapinając dżinsy. Obserwowała go jeszcze przez kilka sekund, zanim w końcu skinęła głową i wyszła, pozostawiając po sobie lekki zapach perfum z nutą jaśminu. Gdy tylko drzwi się zamknęły, Marek wypuścił powietrze z głośnym westchnieniem. Co to było? Nie mógł zrozumieć, czy mu się tylko wydawało, czy w tym spojrzeniu rzeczywiście było coś innego. Usiadł na skraju łóżka i przetarł twarz dłońmi. Nigdy nie patrzył na teściową w taki sposób. Krystyna zawsze była zadbaną, pewną siebie kobietą, ale widział w niej tylko matkę swojej żony.
Teraz jednak, po tym spojrzeniu, coś w nim drgnęło. Dźwięk kapiącej wody z kuchni wyrwał go z zamyślenia. Postanowił zejść, nalać sobie whisky i wyrzucić tę scenę z głowy. Schodząc po schodach, zauważył, że Krystyna już siedziała przy kuchennym stole, trzymając kieliszek wina w dłoniach. Nie możesz spać? Zapytał, otwierając szafkę z alkoholami. Tak, dziś jest dziwny wieczór, spojrzała na niego znad kieliszka. A ty? Pijesz sam. Czasem miło się zrelaksować. Kiwnęła głową. W takim razie nalej i mnie. Marek zawahał się na sekundę, ale w końcu wyjął drugi kieliszek. Pani rzadko pije, pani Krystyno. Czasami można, jeśli to dobre towarzystwo, powiedziała z lekkim uśmiechem. Postawił przed nią kieliszek, nalał sobie i usiadł naprzeciwko. Wypili. Wino było cierpkie, pozostawiało ciepły posmak. Krystyna spojrzała na niego długim spojrzeniem. Jak myślisz, Marku, każdy ma jakieś tajemnice? Oderwał wzrok od kieliszka. Myślę, że tak. Ty też masz. Marek uśmiechnął się półgębkiem. Wszyscy mają. Kiwnęła głową, przesuwając palcami po krawędzi kieliszka. Jesteś dobrym człowiekiem, Marku. Czasami wydaje mi się, że jesteś aż za dobry. Prychnął. Dziękuję, postaram się nie rozczarować. Uśmiechnęła się. Zobaczymy. I w tej chwili Marek zrozumiał. Gra się zaczęła. Na następny dzień Krystyna Nowak zachowywała się tak, jakby nic się nie wydarzyło. Spokojnie jadła śniadanie przy kuchennym stole, przewracając strony magazynu i nawet nie spojrzała na Marka, kiedy wszedł do kuchni po kawę. Dzień dobry, rzucił, otwierając lodówkę. Dzień dobry, odpowiedziała obojętnym tonem, nie odrywając wzroku od gazety. Jej głos brzmiał zupełnie normalnie, bez najmniejszego śladu napięcia, które jeszcze wczoraj wieczorem wisiało między nimi. Przez moment Marek zastanawiał się, czy rzeczywiście coś się wydarzyło, czy może to on sobie wszystko wyobraził. Może przesadził, a Krystyna rzeczywiście tylko przypadkiem weszła do jego pokoju. Jednak gdy usiadł przy stole, poczuł na sobie jej spojrzenie. Ledwo zauważalne, lekkie, ale było. Nie patrzyła na niego długo, ale Marek wyraźnie widział, jak jej wzrok co jakiś czas zatrzymuje się na jego dłoniach, obojczyku, szyi. Próbował odgonić myśli. Jakie plany na dzisiaj? Zapytał, upijając łyk kawy. Jeszcze nie wiem, uśmiechnęła się. Może wybiorę się na zakupy.
A ty zostajesz w domu? Tak, pracuję zdalnie. Dobrze, powiedziała cicho, a potem jakby od niechcenia odgarnęła włosy, przesuwając palcami po szyi. Marek nagle poczuł, że atmosfera w kuchni stała się duszna. Wstał gwałtownie. Dobra, czas do pracy. Krystyna tylko lekko się uśmiechnęła i wróciła do przeglądania magazynu. Podczas przerwy obiadowej Marek postanowił się odświeżyć. Wszedł do łazienki, włączył prysznic i pozwolił gorącej wodzie spływać po ciele. Chciał nie myśleć o niczym, tylko o chłodnym wieczorze i dobrym posiłku. Ale ledwie owinął się ręcznikiem i sięgnął po grzebień. Drzwi do łazienki uchyliły się. Marku! Obrócił się gwałtownie. W progu stała Krystyna, lekko przechylając głowę. Pani Krystyno! Szybko sięgnął po drugi ręcznik, okrywając się nim. Podniosła brwi, ale nie odwróciła wzroku. Przepraszam, ja tylko szukałam ręcznika. Jej głos był niewinny, ale w oczach czaiło się coś innego. Ręczniki są tutaj, wskazał na półkę przy lustrze. Krystyna powoli weszła do łazienki, ale zamiast natychmiast wziąć ręcznik, zawahała się, stojąc tuż obok niego. Jesteś taki spięty, Marku, powiedziała cicho, patrząc mu prosto w oczy. Poczuł, jak coś ściska go w żołądku. Od niej bił ciepły zapach perfum zmieszany z wilgotnym powietrzem łazienki. Przełknął ślinę. Powinna pani pukać. Wzięła ręcznik, jej palce musnęły jego dłoń, a potem wyszła, nie przepraszając. Tego dnia Marek usiłował wmówić sobie, że to był tylko przypadek. Nic więcej. Ale wieczorem, kiedy wyszedł do kuchni, Krystyna znów tam była. Z kieliszkiem wina w dłoni, tak jak poprzedniej nocy. Napijesz się? Zapytała, podając mu butelkę. Zawahał się, ale w końcu usiadł naprzeciwko niej. Zaczęła pani pić wino codziennie. Czasami miło się zrelaksować, przejechała palcem po brzegu kieliszka. Zwłaszcza gdy Elżbieta tak często jest w pracy. Nie lubię siedzieć sama. Marek wziął łyk. Wino było mocne. Była pani kiedyś mężatką, prawda? Dawno temu, uśmiechnęła się, jakby wspominała coś odległego. Ale mój mąż był nudnym człowiekiem. Spojrzał na nią. A pani nie jest nudna. Nachyliła się lekko w jego stronę. Ja wiem, czego chcę od życia. Poczuł, jak coś przeszywa go od środka. Między nimi było nie więcej niż pół metra i wiedział, że wystarczy tylko wyciągnąć rękę, a wszystko się zmieni. Ale zamiast tego wstał. Jest już późno. Idę spać. Krystyna patrzyła na niego długo, a potem dopiła wino i powiedziała cicho. Dobranoc, Marku. Wyszedł, ale czuł jej spojrzenie na swoich plecach. I coś w nim podpowiadało mu, że jutro wszystko się powtórzy.
Marek nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, ale myśli, które przez cały dzień próbował odepchnąć, nie dawały mu spokoju. Te spojrzenia Krystyny, jej pewność siebie, sposób, w jaki stwarzała sytuacje, w których czuł się nieswojo. A może to wszystko było tylko w jego głowie? Zegar wskazywał prawie północ, kiedy postanowił zejść na dół po wodę. W mieszkaniu panowała cisza, tylko słabe światło księżyca przedzierało się przez zasłony w salonie. Gdy przechodził obok łazienki, usłyszał szelest materiału. Po chwili drzwi lekko się uchyliły i w progu pojawiła się Krystyna. Była ubrana w jedwabny szlafrok, niedbale zawiązany paskiem. Jej włosy były lekko roztrzepane, a skóra wilgotna po kąpieli. Zatrzymała się, patrząc na niego. Marek, który miał na sobie jedynie spodnie od dresu, poczuł, jak powietrze między nimi gęstnieje. Też nie śpisz? Jej głos był cichy, ale w tej ciszy brzmiał aż nazbyt wyraźnie. Tak, chciałem napić się wody, odpowiedział, odwracając wzrok. Ale ona nie ruszyła się z miejsca. Prysznic od pręża. Próbowałeś? Przełknął ślinę. Pytanie było całkiem zwyczajne, ale sposób, w jaki to powiedziała, zabrzmiało zupełnie inaczej. Było dziś za gorąco, wydusił z siebie, próbując przejść obok. Wtedy ona zrobiła krok naprzód i ich ciała przypadkowo się zetknęły. Marek natychmiast się spiął. Poczuł ciepło jej skóry przez cienki materiał szlafroka, jej oddech, ledwo wyczuwalny zapach perfum, który mieszał się z parą po kąpieli. Krystyna nie odsunęła się. Przepraszam, jej głos ledwo był słyszalny. Zamarł, starając się nie patrzeć jej w oczy. Ale ona nie cofnęła rąk, którymi lekko dotknęła jego ramienia. Marku. Jej usta rozchyliły się, jakby miała coś powiedzieć. To była sekunda, ale w tym momencie czas się zatrzymał. Oboje wiedzieli, że to złe. Wiedzieli, że jeśli przekroczą tę granicę, już nie będzie odwrotu. Ale świadomość zakazu tylko potęgowała napięcie. Marek gwałtownie się odsunął. Dobranoc, pani Krystyno, powiedział ochrypłym głosem. Szybko odwrócił się i poszedł w stronę kuchni. Nie odpowiedziała. Kiedy wrócił do sypialni, całe jego ciało było napięte. Wciąż czuł na sobie jej dotyk, jej spojrzenie, jej zapach. Przetarł twarz dłońmi. To był tylko moment. Ale on już wiedział, odwrotu nie było. Po tej nocy wszystko się zmieniło. Między Markiem a Krystyną zniknęła ostatnia granica. Nie mogli już ignorować napięcia, które rosło z każdą chwilą, gdy byli sami. Najpierw zaczęło się od przypadkowych dotknięć szybkich, niby niewinnych, ale już nie tak przypadkowych. Potem były spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. A później Stało się to, co musiało się stać. Pierwszy raz w sypialni, tej samej, w której spał z żoną. Było to śmiałe, niewłaściwe, ale właśnie to potęgowało emocje. Krystyna już nie udawała, że to przypadek, a Marek przestał walczyć z pokusą. Drugi, w jej samochodzie. Deszcz bębnił w dach, a wewnątrz panował duszny, ciężki oddech. Trzeci w hotelu za miastem. Śmiali się, kiedy recepcjonistka wręczała im klucz, traktując ich jak zwykłych turystów, a nie kochanków, którzy właśnie zdradzili wszystko, co święte. To stało się nawykiem. Za każdym razem, gdy Elżbieta szła na nocną zmianę, Krystyna zostawała z nim. Przygotowywała kolację, nalewała wino, a później Marek stracił kontrolę. Im dalej to szło, tym bardziej mu się podobało. Nie czuł już wyrzutów sumienia, tylko ekscytację, tylko czysty dreszcz zakazanej przyjemności. Krystyna cieszyła się władzą nad nim. Wiedziała, że nie potrafi jej odmówić. Wiedziała, że jest od niej uzależniony. Ale to nie mogło trwać wiecznie. Pewnego wieczoru, kiedy leżeli obok siebie, wciąż rozgrzani, Marek nagle powiedział. W końcu nas przyłapią. Krystyna uśmiechnęła się, przeciągając palcem po jego klatce piersiowej. Więc musimy być ostrożni. Nie był pewien, czy ostrożność jeszcze cokolwiek zmieni. Kilka tygodni później Elżbieta zaczęła coś podejrzewać. Zmieniłeś się, powiedziała przy kolacji, przyglądając mu się uważnie. Marek spiał się, ale uśmiechnął. W jakim sensie? Nie wiem. Rzadziej mnie przytulasz, częściej siedzisz w telefonie. Wzruszył ramionami. Praca mnie przytłacza. Elżbieta skinęła głową, ale nie wyglądała na przekonaną. Krystyna, która siedziała naprzeciwko, spokojnie jadła, nie zdradzając najmniejszego niepokoju. Może powinniście gdzieś razem wyjechać? Zaproponowała nagle. Marek zakrztusił się wodą, ale szybko się opanował. Może, wymamrotał, czując, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Wiedział, że powinien to zakończyć. Ale wystarczyło, że zostali sami, a jej palce musnęły jego dłoń i już nie było odwrotu. Przez ostatnie tygodnie Elżbieta czuła, że coś jest nie tak. Marek się zmienił. Stał się bardziej nerwowy, zamknięty w sobie, unikał jej dotyku. A gdy pytała, co się dzieje, zawsze miał gotową wymówkę. Praca, stres, zmęczenie. Ale najbardziej dziwiło ją zachowanie jej matki. Krystyna wyglądała na zadowoloną.
Jej oczy lśniły, uśmiech częściej gościł na jej twarzy. Była swobodniejsza, pewniejsza siebie. Jakby miała jakąś tajemnicę, która sprawiała jej satysfakcję. To nie dawało Elżbiecie spokoju. Pewnego dnia, gdy jej zmiana w pracy niespodziewanie skończyła się wcześniej, postanowiła nie uprzedzać Marka. Chciała zrobić mu niespodziankę, zamówić kolację, spędzić z nim wieczór. Cicho otworzyła drzwi kluczem. W mieszkaniu panowała cisza. Tylko w korytarzu świeciło się delikatne światło. Coś było nie tak. Marek zawsze zostawiał włączony telewizor lub muzykę w głośniku. Ruszyła do sypialni, ale zatrzymała się, słysząc przytłumione dźwięki. Zmarszczyła brwi. Po cichu podeszła do drzwi. Uchyliła je. I jej świat runął. Na łóżku był jej mąż, a obok niego jej matka. Byli zbyt blisko, zbyt splątani, zbyt... Krystyna pierwsza ją zauważyła. Gwałtownie się odsunęła, próbując się zakryć, ale było za późno. Wszystko było aż nazbyt jasne. Elżbieta stała w progu, oszołomiona. Jej twarz pobladła, usta drżały. Ceco! Jej głos się załamał. Co tu się dzieje? Marek zerwał się z łóżka, jakby poraził go prąd. W jego oczach odbijał się czysty strach. Krystyna pospiesznie naciągnęła na siebie prześcieradło, ale w jej spojrzeniu nie było paniki, tylko coś w rodzaju rozbawienia. Jakby czekała na ten moment. Elżbieta stała w drzwiach, blada jak ściana, ręce jej drżały. Ty! Jej głos był cichy, ale pełen niewy bólu. Z moją matką! Marek otworzył usta, próbując coś powiedzieć, ale żadne słowo nie przechodziło mu przez gardło. Wszystkie możliwe wytłumaczenia były durne, żałosne i kompletnie bezsensowne. Krystyna w końcu westchnęła, wzruszając ramionami. Nie dramatyzuj, Elżbieto. Elżbieta spojrzała na nią szeroko otwartymi oczami. Nie dramatyzuj. Jej głos się podniósł, wibrując od wściekłości. Zdradziłaś mnie. Ty, moja własna matka. Krystyna poprawiła włosy, jakby to była najzwyklejsza rozmowa przy kawie. Cóż, Marek to dorosły mężczyzna. I myślę, że nie narzekał, prawda? Marek poczuł, jak żołądek mu się zaciska. Było mu niedobrze. Elżbieta, ja, w końcu wymamrotał. Ale ona zrobiła krok do tyłu, odwracając się do drzwi. Nie chcę słuchać. Wrzasnęła, a jej oczy wypełniły się łzami. Ty, ty jesteś obrzydliwy. A ty, Wskazała drżącą ręką na matkę. Jesteś potworem. Krystyna tylko uśmiechnęła się lekko. Nie przesadzaj, kochanie. Nie mów tak do mnie. Głos Elżbiety pękł. W następnej sekundzie wybiegła z mieszkania, trzaskając drzwiami tak mocno, że aż zadrżały szyby. Marek przez chwilę stał w miejscu, z rękoma opartymi na biodrach, wpatrując się w drzwi. Jego umysł pracował na pełnych obrotach, ale nie potrafił znaleźć odpowiedzi na jedno pytanie: jak do tego doszło? Krystyna przeciągnęła się leniwie, sięgając po papierosa, jakby cała sytuacja kompletnie jej nie dotyczyła. Więc, co teraz? Zapytała, zapalając go spokojnym ruchem. Marek spojrzał na nią z mieszanką gniewu i niedowierzania. Co teraz? Powtórzył, śmiejąc się gorzko. Straciłem żonę. Straciłem wszystko. Krystyna tylko przewróciła oczami. Och, Marek, dramatyzujesz. Dramatyzuję. Wyrzucił ręce w górę. Zniszczyłem swoje małżeństwo. Zdradziłem kobietę, którą kochałem, z jej matką. Myślisz, że to normalne? Krystyna podeszła do niego powoli i przesunęła palcem po jego torsie. Chyba tego nie żałujesz, prawda? Marek odskoczył, jakby ją dotknięcie go oparzyło. Wynoś się. Krystyna zmrużyła oczy. Co? Wynoś się. Nie chcę cię tu widzieć. Zaśmiała się cicho. Naprawdę myślisz, że to takie proste? Że teraz udasz, jakby nic się nie stało? Wynoś się, Krystyno. Ryknął, wskazując na drzwi. Przez sekundę widział w jej oczach gniew, ale potem szybko się opanowała. Westchnęła ciężko, wzruszając ramionami. Dobrze, jak sobie życzysz, rzuciła obojętnie. Zebrała swoje rzeczy, wrzuciła je do walizki i już po 10 minutach, nie mówiąc ani słowa, wyszła, zamykając za sobą drzwi. Marek został sam. Stał w salonie, wpatrując się w puste ściany. To był koniec. Stracił wszystko. I najgorsze było to, że to w pełni była jego wina. 3 miesiące później. Marek wciąż mieszkał w tym samym mieszkaniu, ale nic już nie było takie samo. W powietrzu nadal unosił się zapach przeszłości. W łazience stała ostatnia butelka szamponu Elżbiety, której nigdy nie wyrzucił. Ona zniknęła z jego życia. Złożyła pozew o rozwód. Dokumenty przyszły pocztą. Nie zadzwoniła, nie chciała z nim rozmawiać. Krystyna odeszła równie nagle, jak się pojawiła. Próbował do niej pisać, ale nigdy nie odpisała. Może znalazła sobie nową zabawkę, a może po prostu nie była typem, który przywiązuje się do ludzi. Był sam. Pewnego wieczoru, spacerując ulicą, Marek nagle zamarł. Kilka metrów przed nim szła Elżbieta. Śmiała się.
A obok niej szedł inny mężczyzna, wysoki, z lekkim zarostem. Trzymali się za ręce. Marek poczuł, jak jego wnętrzności ściskają się w supeł. Nie zauważyła go. Nie zrobił ani jednego kroku, by podejść. Stał tylko i patrzył, jak kobieta, którą kiedyś kochał, idzie dalej, już bez niego. Życie toczyło się dalej. Ale nie dla niego. Po powrocie do mieszkania Marek spojrzał na siebie w lustrze. Zarost, podkrążone oczy, pusty wzrok. Otworzył szafkę i sięgnął po butelkę whisky. Ale pierwszy raz od miesięcy nie miał ochoty pić. Był już martwy wewnątrz. Nie potrzebował alkoholu, żeby się pogrążyć. Sam na siebie nałożył wyrok. Sam stworzył tę pajęczynę. I teraz nie było z niej ucieczki. Marek siedział na balkonie, trzymając w palcach niedopałek papierosa. Nocne światła miasta migotały przed jego oczami, ale nie widział ich naprawdę. Patrzył w dal, ale w głowie miał tylko jedno pustkę. Nie czuł gniewu. Nie czuł żalu. Nawet nie czuł bólu. Był wypalony. Nie było już Elżbiety. Nie było Krystyny. Nie było sensu. Dni mijały mechanicznie: wstawanie, prysznic, praca, jedzenie byle czego, sen, który nie przynosił ukojenia. Jego życie stało się cichą, monotoną egzystencją. Aż do dnia, gdy zadzwonił telefon. Spojrzał na ekran, numer nieznany. Zawahał się, ale odebrał. Halo. Cześć, Marku, usłyszał znajomy, cichy głos. Serce mu zamarło. Krystyna. Od 3 miesięcy żadnego kontaktu. Co chcesz? Zapytał sucho. Porozmawiać. Marek zaśmiał się gorzko. Nie mamy o czym rozmawiać. Myślę, że mamy. Jej głos brzmiał spokojnie, niemal ciepło. Nie interesuje mnie, co masz do powiedzenia. Nawet jeśli chodzi o Elżbietę. Zmarszczył brwi. Co z nią? Widziałam ją, powiedziała z lekką nutą rozbawienia. Wygląda na szczęśliwą. Nowy facet, nowe życie. Marek zacisnął szczękę. Po co mi to mówisz? Bo jestem ciekawa, co teraz czujesz? Nic, skłamał. Krystyna zaśmiała się lekko. Naprawdę. Myślę, że czujesz pustkę. Taką, którą mogłabym wypełnić. Marek poczuł, jak ściska go w żołądku. Nie. Jesteś pewien? Nigdy więcej. Przez chwilę w słuchawce panowała cisza. Szkoda, powiedziała w końcu. I rozłączyła się. Marek przez dłuższą chwilę patrzył na ekran telefonu.
Czuł, że to jeszcze nie koniec. Krystyna była jak trucizna, raz spróbujesz, nie możesz się jej pozbyć. Ale on nie miał zamiaru znowu wpaść w tę sieć. Wieczorem znów wyszedł na balkon. Wiatr owiewał jego twarz. Pomyślał o Elżbiecie. O tym, że ją skrzywdził. O tym, że jej już nie odzyska. Zniszczył wszystko własnymi rękami. Ale w głębi serca wiedział jedno. Nie zamierzał pozwolić Krystynie wrócić. Nie tym razem. Bo jeśli otworzy te drzwi ponownie, to już nigdy z tej pajęczyny nie ucieknie. Marek zamknął oczy, oddychając głęboko. Myśli kłębiły się w jego głowie, a każda z nich przypominała mu o tym, co stracił. Krystyna była jak cień, który nie chciał odejść, jak trucizna, którą wziął dobrowolnie, ale teraz desperacko próbował się jej pozbyć. Ale czy to w ogóle było możliwe? Przez kilka dni telefon milczał. Krystyna nie dzwoniła, nie pisała, jakby odpuściła. Marek powinien czuć ulgę. Powinien czuć, że ma szansę zacząć wszystko od nowa. Ale zamiast tego czuł niepokój. Znał ją zbyt dobrze. Ona nigdy nie odpuszczała. Minął tydzień. Marek wracał do mieszkania po pracy, gdy zauważył coś, co sprawiło, że serce mu stanęło. Na wycieraczce leżała koperta. Nie było na niej nadawcy. Podniósł ją ostrożnie, jakby mogła wybuchnąć w jego dłoniach. Wszedł do środka, zamknął drzwi na klucz i usiadł przy stole, trzymając ją przed sobą. Przez kilka minut po prostu się na nią gapił. W końcu ją otworzył. W środku było zdjęcie. Na fotografii widniał on. Nie w pracy, nie w domu. Zdjęcie było zrobione dzień wcześniej, gdy siedział samotnie na ławce w parku, paląc papierosa. Na odwrocie krótkie zdanie. Tęsknisz. Podpisu nie było. Ale Marek nie miał wątpliwości. Krystyna. Zaczął czuć jej obecność wszędzie. Gdy wychodził z pracy, miał wrażenie, że ktoś go obserwuje. Gdy siedział w kawiarni, jego wzrok co chwilę błądził po sali, szukając znajomej twarzy. Gdy wracał do domu, sprawdzał, czy nikt nie stoi w cieniu klatki schodowej. To go doprowadzało do szaleństwa. Pewnego wieczoru, kiedy wracał późno do mieszkania, drzwi były uchylone. Serce podskoczyło mu do gardła. Nie zostawił ich otwartych. Ostrożnie wszedł do środka. W salonie paliła się tylko jedna lampa, rzucając miękkie światło na kanapę. Na niej siedziała Krystyna. Nogi miała założone jedna na drugą, w dłoni kieliszek wina. Uśmiechała się. Witaj, Marku. Marek zacisnął pięści. Jak tu weszłaś? Wzruszyła ramionami. Nadal trzymasz zapasowy klucz w tym samym miejscu. Naprawdę powinieneś zmienić nawyki. Marek poczuł, jak coś się w nim gotuje. Wynoś się, Krystyna westchnęła, upijając łyk wina. Dlaczego się złościsz? Przyszłam tylko porozmawiać. Nie mamy o czym. A jeśli powiem ci, że wiem, co dzieje się z Elżbietą? Marek zamarł. Co z nią? Krystyna uśmiechnęła się szerzej. Niedługo bierze ślub. Poczuł, jak coś zaciska mu się w gardle. Kłamiesz. Naprawdę. Wyciągnęła telefon i pokazała mu zdjęcie. Elżbieta stała obok tego samego mężczyzny, którego widział wcześniej. Na jej dłoni lśnił pierścionek zaręczynowy. Marek nie mógł oderwać wzroku. Wygląda na szczęśliwą, prawda? Krystyna przyglądała mu się uważnie. Marek nie odpowiedział. Krystyna odłożyła telefon i pochyliła się ku niemu. Ona cię zostawiła, Marku. Poszła dalej. A ty? Marek zamknął oczy. Wiedział, co próbuje zrobić. Wyjdź. Krystyna odchyliła głowę do tyłu i zaśmiała się. Wiesz, że tego nie chcesz. Wyjdź, powtórzył twardo. Spojrzała na niego przez chwilę, jakby oceniała, czy mówi poważnie. W końcu wzruszyła ramionami i wstała. Dobrze, powiedziała. Ale wiesz, gdzie mnie znaleźć. Ruszyła do drzwi, ale zatrzymała się na moment. Cokolwiek sobie wmówiłeś, pamiętaj jedno, szepnęła. Nadal należysz do mnie. Marek nie odpowiedział. Usłyszał trzask zamykanych drzwi. Siedział w fotelu przez długi czas. Nie czuł nic. Po prostu pustkę. Krystyna zawsze dostawała to, czego chciała. Ale tym razem postanowił, że to on zakończy tę grę. Na zawsze.